Zakwita raz, tylko raz biały kwiat. Przez jedną noc pachnie tak.
Długo czekaliśmy na tę jedną, jedyną noc, kiedy zakwita kwiat paproci, ale Haniu, po co my go właściwie szukamy?
A po co szukamy szczęścia? Tak samo jest z kwiatem paproci. Ma nam zapewnić miłość, szczęście, zdrowie. A poza tym samo szukanie wyzwala bardzo dużo emocji. Na ogół szuka się we dwójkę.
O, to już sympatyczne.
To już sympatyczne. Wieczorem.
Podwójnie sympatyczne.
W lesie.
Potrójnie sympatyczne. Ale kwiat paproci nie istnieje i jego szukanie jest chyba trochę bez sensu.
Bez sensu nie jest. Bez sensu nie jest. Zawsze daje nadzieję, że jednak go znajdziemy. Za paprocie uważano dawniej rośliny, które rosły na podmokłych terenach. Trudność szukania, bo bagna nie są najbezpieczniejszym miejscem. I bardzo wiele roślin nazywano paprociami. Wszystkie te rośliny kwitną w czerwcu właśnie i głównie nocą. Także można było znaleźć coś, co można było nazwać kwiatem paproci. Jak głęboko wierzysz, że jest to kwiat paproci, który przyniesie ci szczęście i miłość, to pewnie w końcu przyniesie ci to szczęście i miłość, prawda?
A teraz jak zwykle zapewne od ciebie usłyszę, że to święto ma głębokie pogańskie korzenie.
Tak.
Szukanie kwiatu paproci, choć utrudnione podmokłym gruntem leśnym i nocą, wcale nie było niemożliwe, a jego poszukiwania stały się stałym elementem obchodów Nocy Kupały, poprzedniczki Nocy Świętojańskiej. Kupała to bóstwo Słowian związane z latem i dojrzewaniem płodów rolnych. Jego święto obchodzono w najkrótszą noc w roku, czyli 21 czerwca. Było to święto ognia i wody, święto słońca i księżyca, urodzaju, płodności, radości i miłości. Można nawet zaryzykować stwierdzenie, że dla naszych przodków Noc Kupały była świętem podobnym do dzisiejszych walentynek. Takie święto było potrzebne, bo w społecznościach słowiańskich kojarzenie małżeństw odbywało się przy udziale głowy rodu i oficjalnych swatów. Ale dziewczyna, po którą czy to z powodu braku odpowiedniego wiana, czy z innych przyczyn jeszcze swatów nie przysłano, mogła skorzystać z jedynej w roku okazji i sama wybrać męża. Musiała tylko zebrać odpowiednią ilość magicznych ziół, z których potem plotła wianek i postarać się, aby trafił on w ręce wybranka.
Tej jedynej w roku nocy panny i kawalerowie bezkarnie i bez narażenia na szyderstwa i krytykę starszych mogli znikać w leśnych gęstwinach. Mogli także liczyć na to, że poszukiwanie kwiatu paproci da im szczęście, miłość i połączy ich w parę. Noc Kupały to nie jest jedyne określenie dla tych starych słowiańskich obrzędów.
Nie, według słowiańskiej mitologii polskiej noc ta nazywana była Sobótką, a pochodziła od nazwy bogini Soboty, która uważana była za niebiańską lekarkę, boginię ziół uzdrawiających. Swoją godynę, czyli świątynię, miała na górze Sobótce i stąd Sobótka.
A określenie Noc Kupały to raczej tereny Rusi.
Tak, i kresy wschodnie.
Podobne obrzędy znane były już w starożytnej Grecji.
Tak, i jak niektórzy etnografowie twierdzą, to było prapoczątkiem naszej Sobótki czy Nocy Kupały. W starożytnej Grecji był zwyczaj hydroforii, czyli oczyszczania wody. I to było tak, że kobiety w ten wieczór wiły wianki z kwiatów, z ziół, rzucały do rzek, jezior, stawów, wierząc głęboko w to, że oczyszczona zostanie woda. Zresztą ten zwyczaj oczyszczania wody przetrwał do naszych czasów. Jeszcze na początku XX wieku, w tym dniu czyszczono w Polsce studnie.
A jak chrześcijaństwo zareagowało na te stare pogańskie tradycje?
Bardzo długo zwalczano to, bardzo długo, bo jednak ta noc była bardzo wesoła, bardzo rozbuchana, taka rozpasana. Wszyscy się cieszyli, że słońce jest w najwyższym punkcie, że noc jest najkrótsza, aż w końcu nałożono na to już nie 21, tylko na 23 w Wigilię Świętego Jana chrześcijańskie znaczenie, ponieważ, jak wiesz,
Jan chrzcił wodą.
ale długo w Polsce było tak i Panu Bogu świeczkę, i diabłu ogarek. Trochę ludowo i pogańsko, trochę chrześcijańsko.
No ale gdyby nie ta noc, nie mielibyśmy jednego z najpiękniejszych zabytków literatury polskiej, czyli pieśni świętojańskiej o Sobótce Jana Kochanowskiego.
Tak, bardzo piękne.
Urok Nocy Świętojańskiej odnaleźć można także w Nad Niemnem Elizy Orzeszkowej.
W dawnych czasach wieczór świętojański zaczynał się od wygaszenia starych ognisk i rytualnego rozpalenia nowego ognia. Robiono to w bardzo określony sposób. Wbijano w ziemię dębowy pal, na który nakładano ściśle dopasowaną tarczę i szybko nią obracano, aby wykrzesać iskry. Gdy kołek wreszcie zajął się płomieniem, zapalano od niego głownię i roznoszono po wsi nowy ogień. Dopiero wtedy można było rozpalać ogniska. Szeregi stosów ułożonych na wzgórzach płonęły tej nocy na terenie całej Europy. Tam, gdzie warunki na to pozwalały, spuszczano po stokach w stronę wody wypełnione smołą beczki albo ogniste koła. Wierzono, że ogień świętojański ma magiczną moc. Nie mogła do niego zbliżyć się czarownica, bo natychmiast byłaby zdemaskowana. A nieuczciwi ludzie nie zdołaliby przez niego przeskoczyć, bo zostaliby spaleni. Symbolem nocy świętojańskiej był ogień, ale nie tylko ogień, także zioła. Dlaczego właśnie zioła?
Zioła, które zebrane w noc świętojańską bądź w poranek świętojański, miały najbardziej uzdrawiającą moc, tak wierzono. I w skład takich 7, a nawet 9 często ziół świętojańskich wchodziła najważniejsza, to znaczy matka ziół, bylica. A oprócz tego takie zioła lecznicze, ale również kulinarne. Był majeranek, był cząber, był arcydzięgiel, była bazylia, była marzanka wonna, lebiodka. Było bardzo dużo ziół. Miały chronić od piorunów, od złego oka, od chorób. Właściwie miały być takim remedium na wszystko. Miały przynosić również miłość.
Po zachodzie słońca gospodynie i dziewczęta zbierały się na łące w okolicach strumienia lub jeziora i rozpalały ognisko. Nieodzownym atrybutem tej nocy były pęki ziół rzucane w ogień. Wierzono, że ich dym potrafi zabezpieczyć od złego i posiada cudowną moc. Pozostałe resztki gałązek kobiety zabierały do domów, aby pozatykać je w strzechy chat, obór i stodół. Ozdabiano nimi bramy i wejścia do budynków, wplatano w wianki i zanoszono do święcenia. Przez cały rok, aż do następnej nocy świętojańskiej, miały chronić przed piorunami. Kładziono je także pod fundamenty stawianych domów i pod pierwszy wzniesiony strop. Okres świętojański uważany był zresztą za najlepszy czas na przeprowadzki do nowego domu.
Mówiliśmy o ogniu i o ziołach, ale trzecim najważniejszym świętojańskim symbolem jest woda. Jakie znaczenie miała dla naszych dziadów?
Oczyszczające. Tak zresztą jak i palone zioła, tak jak i ogień. Miała chronić od złego. I pierwszym dniem, kiedy wolno się było kąpać, a właściwie pierwszą nocą, było przesilenie, 21 czerwca.
A co by się stało, gdybym wykąpał się przed 21 czerwca?
Wierzono w to, że żyją w wodzie złe duchy, topielice, wciągają, nie pozwalają się kąpać, a dopiero po uświęceniu woda jest bezpieczna i można się bezpiecznie, znakomicie kąpać.
Przed świętym Janem precz z kąpaniem, mówiło stare przysłowie. Dopiero woda ochrzczona przez świętego Jana i ogrzmiana podczas czerwcowych burz i deszczów, nazywanych zresztą świętojańskimi, była bezpieczna i nabierała życiodajnych mocy. Dawała siłę, zdrowie, urodę i powab, leczyła głównie choroby skóry, ale i nawet opętanie. Wspomagała też praktyki miłosne. W całej Polsce powszechny był zwyczaj kąpieli, zanurzania, brodzenia w wodzie w noc świętojańską. A gdzie nie było rzek czy jezior, dziewczyny tarzały się nago po zroszonej trawie. Wierzono bowiem, że ta, która w noc świętojańską się nie wykąpie, tego roku nie wyjdzie za mąż. Noc świętojańska to także wróżby, jak nasi przodkowie próbowali odkryć tajemnicę przyszłości.
To głównie dziewczęta sobie wróżyły, jak to zwykle. Wróżyły sobie wijąc wianki z ziół, puszczając je na wodę i patrząc, który chłopak, który wianek złapie. Wróżyły se z cząbru. Wyrywały dwie kępki cząbru, niosły do domu na noc, nadawały im imiona chłopców, w których się kochały najprawdopodobniej i patrzyły, który zwiędnie, który nie zwiędnie.
Podobno była też inna metoda, której nie mogę sobie w ogóle wyobrazić. Metoda wróżenia ze szczypiorku.
Tak, no więc szły dziewczyny do ogródka. Na każdej łodydze szczypiorku wiązały czerwoną wstążeczkę, zostawiały na noc i rano sprawdzały, czy na przykład tak, to jest Piotr, to jest Paweł, to jest Mariusz, to jest Krzysztof, to jest Andrzej, to jest Marek. I która łodyga najwięcej urosła w ciągu nocy,
Ten chłopak,
ten chłopak zostawał jej mężem. Czy przynajmniej miała taką nadzieję, że zostanie jej mężem.
no to zdecydowanie Marek zwyciężył, nie dziwi mnie to.
No ale Andrzej chyba konkuruje z nim tak
Ta, przegrał o centymetry.
o centymetry.
Wróżono także z girlandy polnych kwiatów. Wszyscy czekający na miłość, ale nie znający jeszcze obiektu swoich uczuć, musieli w tajemnicy i całkowitym milczeniu narwać różnych polnych kwiatów i ułożyć z nich girlandę. Potem nalać wody do naczynia, otoczyć je girlandą i nic nie mówiąc patrzeć w wodę. O północy ukazywała się twarz ukochanej osoby. Noc świętojańska była wielkim świętem miłości, uwodzenia i flirtu. Nie wyobrażam sobie, żeby świętojańska kuchnia w takim razie nie korzystała z różnych afrodyzjaków.
Tak, tylko że dawniej za afrodyzjaki uważano w zasadzie wszystko. Najbardziej afrodyzjakalna była cebula, co dziwne. Później, jak już odkryto Amerykę, pomidory, jabłka słońca i ostre papryczki, kolendra, jajka przepiórcze. I z tego dzisiaj zrobimy sałatkę afrodyzjakalną. Jak wierzysz, że działa, to działa.
No więc musisz zdradzić mi ten sekret. Zacznijmy nad nią pracować. Tak się zastanawiam, dlaczego przepiórcze jaja, a nie zwykłe jaja?
Przepiórcze są zdrowsze, podobno, dużo zdrowsze, mają dużo więcej właściwości afrodyzjakalnych. Do afrodyzjaków należały wszystkie owoce morza na przykład, ponieważ to bogini miłości Afrodyta wyłoniła się z piany morskiej, tak.
Z piany morskiej?
Do afrodyzjaków należały kuropatwy, przepiórki, nie tylko w płatkach róży. Bardzo dużo warzyw, bardzo dużo ziół i bardzo dużo przypraw. Majeranek uchodził za takie ziele, bazylia za ziele miłości, melisa, która wprawdzie uspokaja, ale też miała przyciągać miłość.
Powinna uspokajać.
No i lubczyk.
Chyba do dziś najwięcej ludzi kojarzy właśnie afrodyzjak z lubczykiem.
No dzisiaj znowu wraca moda na zioła, w związku z tym jest świeży lubczyk, ale przez całe lata nie było świeżego lubczyku i używano zamiast niego magii.
Czyli magii robi się z lubczyku?
Między innymi. No i to jest właśnie na super wzmocnienie, wiesz, bo to pobudza, tak.
Papryczka chili?
Odrobina soku z cytryny, odrobina oliwy, szczypta soli, pieprzu nie za dużo, bo papryczka już jest ostra. I teraz zostawiamy, żeby smaki się lekko przegryzły.
Zwyczajem świętojańskim, który jako jedyny przetrwał do naszych czasów, jest zwyczaj puszczania wianków. Wianek, czyli symbol niewinności, noszony był na głowach przez młode, niezamężne dziewczyny. Puszczanie wianków z nurtem rzeki miało więc symbolizować gotowość do małżeństwa i utraty niewinności.
Z czego się powinien składać taki klasyczny, tradycyjny wianek na noc świętojańską?
Z polnych ziół, nazbieranych polnych w ogrodzie ziół takie, żeby każde zioło od czegoś jest. Na przykład taka mięta od bólu żołądka.
O właśnie.
Także piołun też jest od bólu żołądka. To jest też.
A taki lubczyk.
A taki lubczyk to tak czasami, żeby troszeczkę było lepiej, lżej człowiekowi, jak ktoś do kogoś zaleca. Trzeba.
Potwierdzi pani, że to skuteczne?
No pewno, że tak. A ja sama na sobie wypróbowałam to.
A widzę, że tu mamy jeszcze lipę.
Tak, lipa to jest taka na kaszel. Dobra jest na kaszel. Najlepsza jest lipa wtedy, kiedy się zbiera na świętego Jana. W dzień świętego Jana, tak babcie te nasze tam mówili, że najlepszy kwiat to jest na dzień świętego Jana zerwany. I to się wtedy suszy. W takim przewiewnym miejscu, a nie słonecznym. Haberek jest bardzo dobry, wie pan od czego?
Nie mam pojęcia.
Na oczy, na wzrok.
Ale to trzeba go jakoś rozetrzeć, czy zrobić jakiś napar?
Ja wcale nie żartuję. Tak. O te płatki się troszeczkę suszy i wtedy się parzy i są bardzo dobre na wzrok.
Mhm. I przemywa się tym roztworem oczy. Podziwiam, jak panie z wielką wprawą przygotowują takie wianki na noc świętojańską, ale podpatrzyłem ich specyficzną konstrukcję. Widzę, że tam są jakieś deseczki, na tych deseczkach świeczki.
No tak, bo jak chcieć puścić na wodę wianki, jak szli dziewczyny z chłopcami, kawalerka taka z panienki, nie? No to na czymś to musiało. Wianek sam to pójdzie, po prostu pójdzie do wody. Jak on ma, no pewno, a jak ona ma konstrukcję jakoś, to ona popłynie.
I to byłaby zła wróżba wtedy. Domyślam się, że jako młoda panna na wydaniu przeżywała pani, jak ten wianek popłynął.
No, pan, każda panna przeżywa, wie pan.
Dziewczęta obserwowały bacznie, jak płyną ich wianki. Jeśli wianek płynął równo, a świeca paliła się jasnym płomieniem, była to dobra wróżba na przyszłość. Podobnie było, gdy wianek wyłowił miły sercu kawaler. Wszystko to bowiem oznaczało gorącą, odwzajemnioną miłość. Gorzej, gdy wianek wirował, nie odpływał od brzegu, zaplątał się w roślinach wodnych lub zatonął. Oznaczało to kłopoty miłosne. Czasami oprócz małych wianków dziewczęta robiły również jeden wielki wieniec od całej gromady i oświetlony puszczały na wodę, aby wszystkim pannom zebranym na brzegu przyniósł szczęście i powodzenie w miłości. Wiele starych tradycji umiera, ale akurat na wianki znowu zapanowała moda.
No właśnie, dziewczęta znowu puszczają na wodę wianki z zapalonymi świecami, chłopcy znowu je wyławiają, ale teraz jest to tylko zabawa.
W Wigilię Świętego Jana w całej Polsce odbywają się wspaniałe nocne imprezy. Płoną ogniska, zewsząd dobiega muzyka i śpiew, po rzekach i jeziorach płyną wianki, a niebo jaśnieje od sztucznych ogni. Z fantastycznego widowiska świętojańskiego słynie Kraków. Co roku na bulwarach wiślanych zbiera się tłum ludzi, którzy zgodnie z tradycją bawią się do białego rana.
Kiedy jedni bawią się w sobótkową noc, inni, pewnie większość z nas, muszą odsypiać ciężki dzień w pracy. No ale z takimi problemami mierzył się już Jan Kochanowski. 500 lat temu wielki poeta pisał: dziś bez przestanku pracuję i dniom świętym nie folguję, więc też tylko zarabiamy, ale przed się nic nie mamy.
Dziękuję, proszę księdza.
Dobrze, dobrze. A czemu śmieci do lasu wozisz?
Wożę jak wszyscy.
Jacy wszyscy? Trujesz tym ludzi, zwierzęta i wodę. A smród taki, aż turyści z okolicy uciekają. Grzech. Jak to grzech? Wywożenie śmieci na dzikie wysypiska to grzech. Gorszy od wielu innych. Grzech ekologiczny.
Nie zaśmiecaj swojego sumienia.